Słońce. Centralna gwiazda Układu Słonecznego, wokół której krąży Ziemia i inne planety przyciągane siłą ciążenia. Jest też jedną ze 100 miliardów gwiazd naszej galaktyki, Drogi Mlecznej. Słońce to najbliższa gwiazda Ziemi, mimo że dzieli nas od niej 150 milionów kilometrów. Przejechanie takiej drogi samochodem zajęłoby prawie 200 lat, ale sonda kosmiczna dotarłaby tam w kilka miesięcy. Słońce ma około 5 miliardów lat i zdaniem naukowców tyle samo czasu pozostało do jego całkowitego wygaśnięcia. Obecnie Słońce jest rozognioną kulą gazową, której objętość jest ponad milion razy większa od objętości Ziemi i waży prawie 333 tysiące razy więcej niż nasza planeta matka. Zewnętrzna temperatura Słońca wynosi średnio 6000 stopni, ale w jądrze tej gwiazdy, gdzie wodór przemienia się w hel, temperatura dochodzi do 14 milionów stopni. Ciepło emitowane przez Słońce dało optymalne warunki do rozwoju różnych form życia na Ziemi. Również bez jego światła docierającego do nas w ciągu 8 minut, życie na Ziemi nie byłoby możliwe.